Jest z nami Arkadiusz Żaba na krótkim treningu przed M M A Attack trzy. Witam Cię, Arku. Przede wszystkim chciałbym Cię zapytać o M M A Attack, o, o galę M M A Attack trzy. Co dla Ciebie oznacza walka przed... W zasadzie będzie mnóstwo twoich znajomych, bo to bardzo blisko Twojego rodzinnego miasta i co dla Ciebie to oznacza?
No kolejną walkę, nie? Kolejne zadanie, które trzeba wykonać, trzeba wygrać walkę, nie?
A szykuje się jakaś spora grupa Twoich fanów, przyjaciół, którzy, którzy z Tobą będą, przygotowali może coś ciekawego, albo nawet może nie wiesz jeszcze.
No pewnie tam się pojawi grupka kibiców z Bytomia.
A jakbym tak Cię chciał krótko zapytać o Twój ostatni występ. No niestety tak po, poszło pechowo, wpadłeś w zasadzie w ostatniej chwili dosłownie, no i tak niestety szybko poszło, tak? Co, co poszło źle?
Źle poszło to, że przechwyciłem nogę i upadłem z, z nim, tylko przełożył nogę, miał trójkąta.
A teraz y, jesteś jednym z takich ostatnich dodatków na, na karcie M M A Attack trzy. Y, co wiesz o, o, o swoim przeciwniku, bo twój przeciwnik jest w porównaniu do twojego rekordu jest y, dużo mniej y, doświadczony.
Na pewno nie jest złym zawodnikiem, jest dobrym zawodnikiem. Lub bije, bił się w stójce, tylko w stójce go widziałem, jak się bił, bo tylko jedną walkę znalazłem. I jedną sprzed trzech lat, ale dobry poziom prezentuje.
Mhm. A czy w związku z tym, że to jest gala, no prestiżowa gala M M A Attack, czy, czy twoje przygotowania pójdą jakoś inaczej, żebyś miał pewność, że naprawdę dasz dobre show, no bo jednak to jest Polsat, prawda, mnóstwo ludzi i duże show ogólnie.
Zawsze daję z siebie na treningu wszystko i w walce będzie to widać, że trenowałem ciężko.
Mhm.
I dam dobrą walkę.
A dzisiaj jest jakiś taki specjalny cel, dlaczego się pojawiłeś właśnie, czy tutaj trenujesz właśnie w klubie w Zabrzu, czy to był przypadek, że tutaj jesteś?
Przypadek, że tutaj byłem dzisiaj.
Mhm.
Nie trenuję tutaj.
Mhm, dobra. W takim razie dziękuję bardzo za, za wywiad i do zobaczenia dwudziestego siódmego kwietnia. Dzięki.